Siemanko zgrajcy, z tej strony Chytry Szych. Dzisiaj tak na szybko, polowo, bez Wasiaka. Yy, chciałem odnieść się do wczorajszej zapowiedzi nowego Fallouta. Znaczy wczorajszej z perspektywy nagrywania oczywiście. Yy, nie wiem, czy będę miał dzisiaj czas wrzucić ten filmik, ale do zapowiedzi nowego Fallouta w formie zwiastuna. Zanim kilka takich szybkich słów podsumowania ode mnie, obejrzyjmy sobie jeszcze raz ten zwiastun. Zapraszam.
It's all over but the crying.
With the world poised on the brink of war, Vault-Tec is reporting a record number.
Nobody's crying but me.
Folks, uh, it seems we've, we've got some breaking news. Stand by.
Friends all over, no, I'm trying to forget about how much I care for you.
We seem to have lost contact with our affiliate stations. Stand by. We do, we do have, we do have coming in confirmed reports of nuclear detonations. My God. Our soldiers were right. War. War never changes.
Let's go, pal.
Dobra, teraz skoro już wszyscy widzieliśmy ten zwiastun, niektórzy pewnie po raz kolejny, możemy sobie tak na szybko go podsumować. Znaczy też tam jako takiego zwiastuna nie, ciężko też podsumować, no nie za wiele tam zobaczyliśmy, oczywiście słynne War Never Changes pojawia się zawsze. E, tak naprawdę no motyw, motyw tego pieska przewijał się. E, co mnie troszeczkę może nie tyle zabolało, co tak jestem na nie. E, nie wygląda to jakoś super nowocześnie graficznie, nie ma jakiegoś tako, takiego, wiecie, boom, takiego szału, takiego wow. E, można się z jednej strony w jakiś tam sposób usprawiedliwiać tym, że to przecież będzie R P G, że to będzie otwarty świat. No ale z drugiej strony hello, Wiedźmin trzy, tak? Nie, chyba, chyba ma się to po prostu, bierze się to z tego, że to Bethesda. Bethesda nigdy nie słynęła jakoś tam z naprawdę dopracowanych animacji postaci, z naprawdę dopracowanych modeli postaci i otoczenia. Ale to nie jest, słuchajcie, najważniejsze. Liczy się klimat. I tutaj jest druga sprawa, bo naprawdę wielu fanów by chciało, <laughs> między innymi ja, żeby te gry po trójce, po New Vegas faktycznie wróciły do tego, wiecie, starego klimatu, starych izometrycznych Falloutów, czyli jedynki i dwójki, żeby dało się odczuć ducha tamtych lat. Nie sądzę, żeby Bethesda była w stanie zrobić to, ale z drugiej strony nie mam aż takich dużych oczekiwań. Jeśli dostaniemy, moim zdaniem, Fallouta cztery w stylu Fallouta New Vegas, z taką fabułą, z takimi założeniami gameplayowymi, który delikatnie będzie jakoś tam nawiązywał do tych starych Falloutów, ja będę usatysfakcjonowany. Bardziej mnie zaskoczyło niż to, co pokazali, tudzież to, czego nie pokazali na tym zwiastunie, no bo tak jak powiedziałem, zwiastun sam w sobie niewiele wnosi, to to, że nie poczekali z tym do E trzy. Ja byłem zaskoczony, bo pierwsza konferencja w tym roku na E trzy, które swoją drogą będziemy razem z Wasiakiem prawdopodobnie na żywo oglądać, może nakręcimy też z tego jakieś fajne materiały. Byłem zaskoczony, że nie poczekali i tu nagle boom, ogłaszają Fallouta cztery, pierwsza zapowiedź. Myślałem, że poczekają z tym do konferencji. Prawdopodobnie wykorzystają ten czas na to, żeby już pokazać pierwszy gameplay z Fallouta cztery, jakieś pewnie pierwsze fajniejsze screeny. Także podsumowując, ja jestem jak najbardziej na tak. Czekam, jaram się. No i co? War never changes. Pierwsze wrażenia. Yy, ciężko powiedzieć, że się jaram.
Ale powiedziałeś na początku, że ja, ja się nie jaram, bo nie ma się czym jarać, a na końcu podsumowałeś, że się jaram. No co ty?
Dobra, jeszcze raz.